Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jesteśmy nieużytecznymi sługami. Wykonaliśmy to, co było naszą powinnością. Bardzo gorzkie są te słowa, trudno się je wypowiada, trochę w ustach jakby nie smakują. Powiedzieć o sobie jestem sługą to jeszcze dosyć pokorne, ale powiedzieć o sobie jestem sługą nieużytecznym, to znaczy zakwestionować całego siebie, wszystkie swoje dokonania, każdą swoją pracę. I to jest coś bardzo, bardzo trudnego. Dopiero kiedy odkryjemy, że pierwszym, kto wypowiedział takie słowa, był ten, który zrobił najwięcej, ten, który dokonał pracy gigantycznej, wielkiej rewolucji miłości, oddał życie na krzyżu, to on pierwszy powiedział: słudzy nieużyteczni jesteśmy. I skoro on tak powiedział, to nagle te słowa nawet w naszych ustach, w ustach ludzi, którzy cały dzień ciężko pracują, bardzo się starają, e, poświęcają, te słowa mogą nagle zabrzmieć bardzo słodko. Do zobaczenia jutro.